Siema widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Frinu.
哎，这个位置没到人了，
Dzisiaj obejrzymy sobie najlepszego Ezreala na świecie. Ziomek z Chin 2255 LP. Udało mu się dobić właśnie na super chińskim serwerze, jaki on jest super zajebisty.
这样就没有意义了呢。
I właśnie obejrzymy, jak gra jego słynnym pikiem. Już od razu jest cheeserka na Zeri plus Yuumi. Jak widzicie, gra z Conquerorem, zaraz wam pokażę dokładnie, jakie posiada runy, ale teraz to trochę ciężko, bo jest bitka i <laughs> przeżył na 25 HP. No w Chinach to się lubią napierdalać widzowie od pierwszej minutki, dlatego właśnie tak to wygląda. Aszka na suporcie z kometą. Ten filmik jest wrzucony 1 września, więc w sumie, nie wiem, tak powiedzmy dwa paczyki temu, bo dzisiaj wszedł paczyk. Więc tak dużej różnicy za bardzo nie było, już First Bloodzik, Q plus Flash, ale niestety tutaj jest dętka, więc słabo mu poszło i w ogóle. Ale pokażę wam runki, jakie gra, właśnie takie, pod Conquerora, co jest ciekawe. Jak ja grałem Eziem, no to ja sobie pod First Strike'a widziałem, że tam praktycznie każdy chodzi.
快快快进野区，进进进！快抢东西去！快 去把他S 把他蓝 buff 吃了！
A on z Conquerorem, myślę, że Conqueror to jest dobry na takie właśnie długie trady.
帮你看，帮 你看，没 问题。
Co mi tu zacina? Mi to zacina czy filmik? Bo ja oglądam sobie filmik na YouTubeku, widzowie, <clears throat> bo on tam streamuje na jakimś chuja, coś takiego, jakimś chińskim portalu streamingowym, niestety na Twitchu nie streamuje.
快去抢东西，跟你说，真的，直接吃好吗？
Trochę szkoda, ale tak to właśnie wygląda. Jest dużo jego wodów na YouTubeku, więc jeśli mainujecie AD carry, to polecam go oglądać, bo naprawdę gościu wymiata. Czy on robi kraba? Okej, jak dwóch dżunglerów na topie. Czemu tak zacina? Co jest? Ale się wkurzam. To jest chyba wina nagrania, nie moja. I mam nadzieję, że tego nie będzie do końca gry. Bo ogólnie mi się coś OBS wali. To może być w sumie moja wina.
结束，OK，
Bo OBS mi się trochę wali i na przykład jak nagrywam odcinek, to mi tak trochę klatkuje.
差不多了。天呐，这样很难玩的。
Ale nie wiem, czy to właśnie przez OBS-a. <clears throat> Znaczy, inaczej, to jest przez OBS-a, ale nie wiem, co się stało po prostu. Tak totalnie randomowo. Złośliwość rzeczy martwych. Ziomek tak. Co jest ważne, trzyma 5 staków na pasywce. Okej, już nie trzyma, to zajebiście, że to powiedziałem, ale normalnie to trzyma sobie 5 staków i oczywiście każdy stack daje dodatkowo atak speeda.
卡特卡 是玩不了的，跟你说，没 有硬控，我开 特没有 控制能 搞卡特，有一种很稳定的控制，
<clears throat> No i zobaczymy, jak to ogra.
不然我 不会这么担心的。
No ziomek ma Aszkę na suporcie, więc niestety mogą tylko połkować.
这把有个牛头或者什么的牛头 瑞文这种 东西的话，
<clears throat> Ale jest jakieś tam dwa kilki wzięło z bomby, nie? No bo Zeri plus Yuumi to jest popularne combo w ogóle na LCS-ach, tak?
那我倒还 真不怕。
Znaczy ja mówię LCS-y.
那他是卡特有卡特吗？
Na scenie profesjonalnej grają sobie Zeri plus Yuumi. W sumie wszystko plus Yuumi, bo jebać Yuumi Broken Champion. Jak jeszcze profesjonaliści tam dochodzą. O, tutaj wjeżdża ziomek od razu, Ewelinka jest obok.
Fleszyk Q, pięknie, dzięki za ganka. No powiem wam tak, jeśli masz ziomka w teamie, co wbił 2255 LP i mu nie gankujesz, to usuń Ligę Legend bez kitu.
说我让
On dostaje dużo ganków, ale tak to jest właśnie, że wiecie, w wyższej dywizji to ludzie znają siebie nawzajem.
单刀全 漏了，<laughs> 漏闷了。
No i na przykład jak wiedzą, że jak jakiś ziomek potrafi wykierować, no to po prostu go gankują i jest wszystko kozacko. YouTube mi coś tam proponuje, dzięki YouTube, na pewno obejrzę za chwilę.
哎呦，哦呦！
<clears throat> No i pięknie, gra sobie ze skinem tym, nie wiem, to jest jakiś <laughs> lodowy, śnieżny, zimowy skinek i on jest naprawdę clean w ogóle.
一般辅助都动的都是后排的补刀，对，一般的都是动的后排的补刀，动前排的很少，就是远程的。
To jest ciekawe, ludzie właśnie mówią, że tym skinem najbardziej clean jest na przykład dać Q autoatak, coś takiego.
我 也不知道我不知道为 什么，就好像是个，
I tak myślę, że jak ja będę grał Eziem, to też sobie użyję tego skina, bo jest giga czadowy.
就 感觉很多 都是这样的，就补刀 漏毛的。
Ale tak, build jest w sumie, nie licząc run, nie licząc Conquerora, co jest naprawdę inne, bo każdy gra pod First Strike'a teraz Ezio, przynajmniej większość, no to build jest taki sam, czyli bierzesz sobie łezkę, później Trinity Force'a chyba? A właśnie, no, bo niektórzy, do Ezia jest dużo buildów, niektórzy składają Essence Reavera, tam Duskblade'a, jakiś full damage, a on właśnie robi coś innego. On składa Trinity Force'a, Maramune, Manamune, Maramunę, Manamune, coś takiego. Frozen Hearcik i tam w zależności też od przeciwników oczywiście. Bo Ezio to jest taki champion, co do niego to pasuje naprawdę dużo itemków. Ale myślę, że takie dwa itemki, takie core tak zwane, to jest właśnie Manamuna i Trinity Force.
我今天手好酸呀，好怪。
Więc zobaczymy, jak wykorzysta swoją przewagę. Ma 2-1-2, kill participation ma 100%, czyli był przy 100% killi w swojej drużynce. No i zwróćcie uwagę, jak on strzela Q, bo o kurde, to jest Viego.
我操，咱们感 觉有问题。
I jak się przedostał. Jego Q naprawdę dużo trafia. Ktoś tam kiedyś obliczył w jakiejś tam gierce, która trwała, nie wiem, 25 minut czy pół godziny.
我的，哎，他能 这 样东，其实我感觉到，我印象。
Ojejku, Katarinka. Okej. Mega close to było. No i widzowie, widzowie. Musi być dystans zachowany. I nie wiem, czy się wbije. Wbije się, wbije się. Dawaj, wjeżdżaj. Masz jeszcze cleansa w razie czego. Ale daj autoataczek. Okej. Wtedy tam dał autoatak, cofnął się, bo jest AD carry, to go mogą wybombić. Ale spoko, spoko. Na razie jest wszystko git. <clears throat> No i dobra, dostał kolejną asystę, kolejne pieniążki. <clears throat> Więc się, ziomeczku, na razie niczego nie bój. W ogóle cleanse, to jest ciekawe. Na kogo on cleansa wziął? Na Yuumi?
Ciekawe. Nie wiem. On gra różnie, czasami gra Exhausta, czasami gra Heala. To jest zależne po prostu od przeciwników.
我6级，
Nie wiem, no przeciwnicy mają mało dosyć tych stunów.
赶紧 开猎
Viego chyba i Yuumi właśnie.
这个 鞋子。
Na topie jest Kledzik. Więc dziwne, że gra Cleansa, ja bym nie wziął, ale ja nie mam 2255 LP w Chinach. On jest jakiś taki lepszy ziomeczek.
速胜开屋，
<clears throat> I nie wiem dokładnie, w jakiej dywizji teraz gra, ale coś chyba Grandmastera obecnie posiada, przynajmniej na tym koncie, widzowie.
能 抓爆掉他。他都不是 摆明告诉 你我 后头有人。
Także na chillku, no na bocie jest dużo walki, <laughs> naprawdę dwóch dżunglerów przychodzi. I za darmo killek prawie.
我消一下，有闪的是不好杀。
Zeri odfleszowała. W ogóle Ewelinka, ty, ja ją tak dawno nie widziałem. Znaczy, <laughs> dawno nie widziałem. Widziałem ją wczoraj, jak grałem sobie na Eunę na Smurfq. No tam, no, Smurfy lubią właśnie Ewelinkę bardzo. Bo to taki czempion, który stompuje low elo ziomeczków. Więc bardzo łatwo tym wykierować po prostu. No moja Ewelinka niestety nie wykierowała, <laughs> ale starała się bardzo mocno.
我单杀 算了。
Dobra, Gnar tam wygrywa. W ogóle Kata bije się na Wiktora, to nie jest za bardzo dobre dla niej. Szkoda, że Ezia nie zabija.
快吃快吃，这个 吃完。
Nie wiem, mi jest trochę smutno. Tutaj bierze dużo plate'ów, spoko, spoko. Pasywkę teraz trzyma na 5 stakach. Oczywiście dodatkowy atak speed jest ważny.
我感觉 好 多辅道都要 倒掉了，巨多，
No i dawaj, obijaj ziomów. Q, pięknie. Q auto atak. To trzeba się nauczyć. To nie jest tak, że dajesz Q i klikasz tam daleko i <clears throat> po prostu uciekasz, tylko dajesz Q auto ataczek.
刷田了。
I Katarinka cię wali na łeb.
我看，
No niestety mid difference. <laughs> Nie no, nie wiem, jak to się stało. Coś tam chciał napisać chyba. Ale po prostu się wywalił za darmo.
没注意小地图，
No ale Manamuna będzie kupowana. Co jest ciekawe, ty. Tak szybko Manamunę składa. W sumie ma idealnie pieniądze, no to może to mieć jakiś sens. <clears throat> No dobra, no widzicie, dużo akcji jest naprawdę na tym bocie. W sumie chyba w każdej grze tak jest, nie? Gram sobie byle kim na midzie, nawet Władimirem. No to warto zejść na bota, <laughs> zdobyć dwa free kille i siemanko.
角度还不上。
Ewelinka. No, Zeri nie wie, Zeri nie ma flesza, no ale ma swój balanset przeskoczenie. Czy ona to w ogóle zrobiła podczas CCK? Nie zwróciłem uwagi. <clears throat> Ulti na respa. Okej, bo się Zeri cofała, nie? Czy zabije? A, nawet się nie pojawiła tam Zeri, okej. <clears throat> Ale spoko. Weźmie kolejnego plate'a. I jaki będzie jego następny ruch, widzowie? Jestem tego ciekawy. Gierka jest w miarę wyrównana, nawet nie w miarę, tylko jest wyrównana. 7-7. Viego wziął Heralda. Więc może być trochę problematycznie, ale na bocie jest duża przewaga golda.
这 里 全都上好了，
5 plate'ów już wzięte w 11 minucie. <laughs> No widzowie, to jest dosyć szybko.
<clears throat> Turecik rozwalony. No i raczej będzie typowo, nie? Cofnie się do bazy, pójdzie mida. Później jakaś walka przy Drake'u, mi się wydaje. Gnar tam ora potężnie na topie, jejku, Katarinka, jak mi jest ciebie szkoda. Smutno mi się na to patrzy, bo ja uwielbiam Katarinę. Ale jak dostaję taką po prostu wieb, to mi jest <laughs> smutno. <clears throat> Więc tak, idą właśnie na mida. Drake'u się raczej za darmo. Buty na cooldown. No, wszystko jest tak, jak powinno być, widzowie, ale Viego podchodzi z Yuumi. Ja pierdzielę, niech Yuumi usuną z tej gry. Ja jej tak bardzo nienawidzę, widzowie. Lubicie Yuumi? Nie wiem, jak nie jesteś zmywarą, to chyba nie lubisz Yuumi. <laughs> Myślę, że jest taka zasada. No jebać Yuumi, no.
这 卡特不出水银鞋，我靠！
<clears throat> Ja będę płakał chyba przez cały...
他要是出水银鞋，
O, cleanse ze strony Zeri.
我跟 你讲，挺难玩 的。他竟然不出 水 银鞋，
Ja będę płakał przez całe życie, jeśli chodzi o właśnie tego czempionika, bo go nie cierpię. Aszka zabita, Sadek.
他直接穿个法穿鞋，好 屌啊！
I mam nadzieję, że zaraz jakieś teamfighty zrobimy.
中野双 AP 的情况下都不肯出水银鞋吗？
<laughs> Zrobimy. On zrobi. Zobaczymy, jak mu tam pójdzie, bo teamfighty to ma naprawdę niesamowite.
真是出个 法穿鞋。
Nie mogę się doczekać, aż wam to pokażę. Powiem ci tak, widzu, po tej gierce będzie ci się chciało grać Eziem, gwarantuję ci to. Mi się chciało, mi się zachciało grać Eziem. Tylko później wchodzę do gry i nie trafiam żadnego Q i daję FF. On nie ma takiego problemu. Obijanko. Q, no trafia, trafia. Dużo ma trafionych. Tutaj nie trafił, noob głupi. <laughs> Ja pierdzielę. Jakbym grał na niego, to bym się tak wkurzał. Bym krzyczał skrypter na czacie. <clears throat> On w ogóle też chyba trochę toxic jest, bo nie wiem, czy akurat w tej gierce, ale widziałem, że miał właśnie jak jest czat, to miał tam 5 na 5, nie? Czyli 5 dostępnych wiadomości, a dostajesz coś takiego, o, easy diving, dostajesz coś takiego, jak właśnie dostajesz reporty i masz czat zablokowany.
搞什么花 也不花，没剩点血，兄弟。
5 wiadomości maksymalnie i tam chyba jedną dostajesz co 2 minuty, nie wiem, nie pamiętam, bardzo dawno miałem bana na czat. Fleszyk? Nie, Viego nie fleszuje. Ezio raczej bezpieczny. Aszka, pomóż! Trzeba fleszować. O, chyba martwy. Ajajaj. Kurde, szkoda. Chyba się zdziwił, że nikt z topa nie przyszedł, co? A, jeszcze ona się wywali. Ja pierdzielę. Co to jest za dywizja? Ja nie jestem pewny. Powiem wam tak, dużo właśnie
这个能坚持吗？
Dużo właśnie ludzi, co grają na chińskich serwerach, to grają sobie na niższych dywizjach, ale jestem <clears throat> może nie pewny, ale myślę, że to jest właśnie gdzieś okolice Grandmastera, coś takiego.
OK，没事没事。要么就一 开始不来，要么就一直来。好在我 不打线上，我应该 可能我不打线上，他还不会来。
Bo jakoś mi się tak z nickiem skojarzyło i właśnie jego nick tam miał obramówkę Grandmastera w innych filmikach.
真的耶。
Dlatego myślę, że właśnie to jest mniej więcej ta dywizja.
就确实是要么就，
Nie wiem, jakiego też miał recalla, nie zwróciłem uwagi. Ale jak ma challengerowego recalla, to już wiadomo oczywiście, <laughs> jaka to jest dywizja.
不过 也是因为我自己 有点 太想多吃几个镀层了。
W ogóle też jest jakiś filmik na YouTubie, jak grał sobie, nie wiem, w brązie, w silverze i zrobił 37 killi w 20 minut, to jest w ogóle...
还行啊，这 卡特等级不高的，好消息。
Znaczy, nie wiem, no myślę, że ja też coś takiego robiłem. Nie jestem z tego powodu dumny. A za niedługo też będę smurfował, bo szykuję już konto, widzowie, do streama. Jak wyjdę z platyny, to skończę stream. Nie wiem, ile mi to zajmie. Ale szykuję powoli konto, mam już Golda 2. Niestety jestem właśnie w Smurf Queue. O, zdodżowała. Okej. Zdodżowała ta Zeri. Ale ulti jest, próba. Próba zawsze dobra, bo cooldown ulta na Ezia jest i tak dosyć niski. Niby 80 sekund, ktoś powie, że dużo, nie? Ale jak trafisz Q, to ci się cooldown skraca o 1,5 sekundy. Więc widzisz, już to powolutku, powolutku spada. I ultem Ezia tak naprawdę można spamić. Po prostu <laughs> walisz ulta Ezia przez mida i jest gitówka.
三项之力，还差两波线，一波线大概120块钱，差两波线吧。
Trinity Force za 270 golda około. <clears throat> Więc to będzie jego jeden z potężniejszych power spike'ów. Później jak nastakuje Manamune, to już będzie w ogóle maksymalny damage. Ale Katarina, ty, ona ma 5 killi, ponad 100 farmy.
哦，意外之 财 也 不会这里。
Ojejku, to może być problematyczne. <laughs> Ja pierdzielę, ta Aszka. Co próbuje z ultem. W ogóle w Chinach, jak możecie zauważyć na minimapie, pewnie już zauważyliście, to oni mają te timery, to jest tylko na chińskim serwerze, widzowie, więc jeśli się zastanawiacie, jak to jest, że właśnie widać, za ile będzie red, za ile ulti ma Aszka, to jest tylko i wyłącznie na chińskim serwerze.
还是不够。简单来讲，还 是得 等钱，还 是得人 少一点。不过有 炮车。
Bo oni mają troszkę innego klienta, u nich jest troszkę inaczej, u nich też patche chyba, niby są takie same, ale wchodzą dzień później, 2 dni później, coś takiego.
三项之力，三三三 三三项之力，皮 肤走了。
Nie wiem, to tam jest jakoś inaczej po prostu. Dobra, Trinity Force'ik jest kupiony i co? Lecimy na Drake'a za 13 sekund, by się przydał Mountain. Potężny Drake.
<clears throat> Więc tak, idzie na mida. Standardzik.
哦，直 接 掉下来。
No, ale ta Zeri jest walona, no ciężko jej się gra. <clears throat> Katarina i Viego widzę, że tutaj też mają inne...
这 个纳尔玩的挺好的，说实话，纳尔
To jest inną tabelę wyników też mają, nie?
挺好的，不错，
Chyba że mają dwie tabele, bo... Ja muszę poczekać, aż on taba...
就很 舒 服啊。他上路单 杀人，
O, właśnie. Mają taką samą tabelę jak my, ale mają też inną i nie wiem, co w tej tabeli jest napisane.
好像 搭运 很好，这 种很 舒服。
<clears throat> Okej. Drake wzięty. No dobra, widać, że Ewelinka tutaj kontroluje gierkę, ale Viego z Yuumi trzeba uważać. Agresywnie. Dobrze, że się Viego wywalił Katarinka. Dobra, Katarinka nic nie zrobi. Yuumi również nic. No dobra, tutaj przeciwnicy zbyt zgridowali. Viego i Ewelinka zaczną... Skupią się na Heraldzie. Imo niepotrzebnie tu podchodzi. I tak by go zrobili. Mógłby w tym czasie puszować mida. Ja się nie znam, ale myślę, że puszowanie mida teraz by było lepsze. I właśnie, jak tutaj by się bili, to wtedy dołączyć. Ale chyba sobie radzą. Q, dawaj, traf ze wszystkiego. Trafił ze wszystkiego. Dobry ziomek. No i pięknie.
现在 战力远远不如我了，这里
Manamuna się nastakuje za 6, za 2 razy Q.
两个都是拉扯英雄，
Nie, jeszcze trochę, bo to ma cooldown. Dobra, spoko.
确实，EZ 跟泽丽都是两个拉扯英雄。
Manamuna nastakowana. No i teraz będzie... Teraz w sumie będzie jego chyba nie maksymalny damage, ale to jest taki power spike damage'owy, że Ezio już więcej będzie bił dopiero za, nie wiem, 10 minut, coś takiego. Chyba że zdecyduje, żeby hydrę teraz zbudować albo coś innego. Co zbudujesz, mordo? A, Seryldę, dobra, Seryldę będzie budował, okej. Czyli leci tak bardziej full damage. I myślę, że bardziej... Jak to powiedzieć? Jeśli przeciwnicy się aż tak bardzo nie wbijają, to myślę, że wtedy można pójść bardziej pod damage'a Eziem, bo po prostu klikasz E do tyłu, jesteś bezpieczny, masz też flasha w razie czego.
我 怎么拉扯？
No ale przeciwnicy mają Kleda, nie? Kleda, Viego, Yuumi. No to trzeba trzymać dystans.
哦哟，
Frozen Hercik myślę, że byłby w miarę dobry na Viego.
直 接对战！
Dobra, Viego inting potężny. Yuumi też zaraz się wywali. Ojej, o! Poświęciła się? <laughs> Ta Yuumi, nie wiem. Ale ładnie, ładnie.
我操，好好帅的走位，再走一个，我操！
Q nie trafione w kraba. Boże, co za nubek. Ja pierdzielę.
<laughs> 哎呦，哎 呦呦呦呦！
<laughs> Nie no, żartuję widzowie, każdemu się zdarza. Ja miałem kiedyś shorta nagranego, jak grałem Karthusem w dżungli i krab mnie ogrywał.
真的假的？这么 厉害？没想到这个河 道卧虎藏龙啊！
I chyba 4 razy Q nie trafiłem.
我 Q 得中人，但我却 Q 不到河道蟹。
Karthusem w kraba, czaisz? Normalnie krab faker. Nawet tak się nazywa ten short.
哎，果然，
<laughs> Crab faker właśnie.
Dobra, no dwóch nie żyje, weź sobie mida na chillku.
要不是我 略微试探，我还真不知 道竟有如此 高手藏在民间。
No i myślę, że powolutku, powolutku ta gierka będzie wygrana, jeśli oczywiście nikt nie zintuje. A to się zdarza często w niskiej dywizji, nawet w platynie. Jeden powie, że platyna to też niska dywizja, ale w platynie jest 5% graczy. Nie?
我操！
Ojejku, uwaga, uwaga. No właśnie. Trzeba uważać, ty. O. Albo nie trzeba, można ich po prostu zabić. <laughs> Okej, można ich po prostu zabić na chillku.
真是烫人 了，我天呐！
Właśnie tutaj Conqueror jest lepszy w takich sytuacjach niż First Strike.
还在 往那跑，你知道吗？
Myślę, że też będę grał Eziem z Conquerorem.
我 刚 心就化凉一半，我看他还在 往 那走，就完全没看过我一眼。
Ale to też zależy od playstylu, nie? Runy zależą od playstylu.
哎，这就是当 代ADC。
Jeśli, nie wiem, na przykład jesteś takim Eziem, co, nie wiem, wali WQ i tyle, no to First Strike jest lepszy. A jeśli grasz jak ten Ezreal, czyli po prostu wbijasz się i jest potyczka z przeciwnikiem, no to wtedy Conqueror więcej zrobi niż First Strike. Dwa inhibitory poległy. Weź sobie Redzika. Czemu nie bierzesz Redzika? Ja bym wziął Redzika. Chyba że... A, weźmie swojego po prostu, dobra.
家里还有 一个，所以就给他。
W ogóle ja muszę wam coś powiedzieć, widzowie. O, teraz będzie Frozen Heart składany. Ja muszę wam coś powiedzieć, widzowie. Bo w Korei jest coś takiego i <laughs> to mnie bardzo śmieszy, że na przykład, nie wiem, jak jest gierka wygrana, no to oni sobie tak, wiecie, dżunglę podpieprzają nawzajem i mnie to mega śmieszy. I jak na przykład robiłem to, nawet nie wiem, czy na Eune, czy na Westie, też właśnie, nie wiem, tak for fun, nie wiem, AD Carry sobie robił golemy czy coś, no to ja mu to zlast hitowałem i gościu napisał coś tam, że chce przegrać i tak dalej. Ja takie, ja pierdzielę, ziomek, weź wychilluj. Gierka i tak była wygrana, no nie, była przewaga potężna.
我走了，
Więc wkurzyłem się na tego gościa.
泽丽太弱了，给你 升 级完泽丽 就好使了。
Muszę wam to powiedzieć. I w sumie też niedawno grałem Władimirem i nie wiem, i zabrałem Amumu Reda, no i on do końca gry zaczął farmić dżunglę i na mnie pomagać.
所以 说现在不是很 容易针对的。
I tak wygraliśmy, bo przewaga była duża. No ta Zeri to <laughs> sobie pograłeś, ziomeczku.
一直没钱。
No i nie wiem, no ludzie za bardzo chyba kijka w dupie mają. Albo są perfekcjonistami. Ja jestem perfekcjonistą i ja się nie wkurzam o takie rzeczy. No i to by było koniec gry, widzowie. Tak płynnie przeszliśmy do końca gry. Mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał. Jeżeli tak, to łapeczka w górę. W ogóle gościu nazywa się Hanquel. Powinienem to powiedzieć na początku, ale nieistotne. Dobra, widzowie, trzymajcie się, uśmiechnijcie się, bo macie super uśmiech. Cześć, pa pa.